Witam Państwa bardzo serdecznie, Magdalena Rutkowska i mój kanał Magdalena Rutkowska Odero. I proszę Państwa, witam Państwa w horoskopie na luty z kart tarota, ale nie tylko z kart tarota, dlatego że proszę Państwa, ze względu na to, że luty miesiąc miłości, aczkolwiek jeżeli miałabym rozpatrywać to numerologicznie, to bym powiedziała, wolałabym chyba inny miesiąc wybrać jako miesiącem miłości. Natomiast proszę Państwa, będę oczywiście robiła horoskop z kart tarota. Tym razem użyję moich takich wysłużonych kart tarota St. Petersburg Tarot, Russian St. Petersburg Tarot. Bardzo je lubię, mam kilka talii i kilka talii już jest wyrobionych. Ale proszę Państwa, na pewno będę chciała pod koniec omawiania każdego znaku wyciągnąć dla Państwa karty anielskie wsparcie w miłości właśnie na miłość w lutym, a może na miłość jeszcze w dalszych miesiącach. Zobaczymy, jak wyjdzie. I może zamiast afirmacji, proszę Państwa, bo afirmacje zazwyczaj wyciągam w energetykach dnia w dniówkach, będę chciała dla każdego znaku wyciągnąć opiekuńcze karty. Natomiast, proszę Państwa, chciałabym, i tutaj bardzo proszę, nie przewijajcie Państwo filmiku, bo są tylko takie osoby, które tylko chcą wysłuchać to, co ich czeka, natomiast różnych ogłoszeń parafialnych nie chcą wysłuchać, ale w ogłoszeniach parafialnych nieraz są fajne rzeczy przemycone. Fajne rzeczy przemycone chociażby takie jak, że proszę Państwa, jak widzicie, mój kanał się rozrasta, rozrasta się raz bardziej, raz mniej i Państwo jesteście spragnieni wróżb w podziękowaniu. Tak jak, proszę Państwa, 1 stycznia wróżyłam Państwu nieodpłatnie na moim kanale. Było to dla subskrybentów. Oczywiście to było sprawdzane, czy ktoś jest subskrybentem. Później się trochę zmartwiłam, bo jak były wróżby w prezencie, to subskrybentów przybyło, a po wróżbach w prezencie było mniej subskrybentów, więc od razu apeluję, że jeżeli ktoś chciałby tylko dodać siebie po to, żeby powróżyć sobie za free, to uważam, że jest to nieuczciwe w stosunku do innych osób. Więc proszę Państwa, jeżeli subskrybujecie mój kanał, bardzo, bardzo Państwu za to dziękuję z całego serca, ale też, proszę Państwa, co jakiś czas będą dla Państwa niespodzianki. Proszę Państwa, umawiamy się, że na 10 tysięcy subskrypcji brakuje około 1000, więc nie jest to dużo. Będzie wydanie programu półtora godzinne, gdzie subskrybenci będą mogli dzwonić na telefon stacjonarny do studia. I tutaj też jeszcze apeluję, żeby ten, który był używany w 1 stycznia 2020, gdzie Państwu rozdawałam na nowy rok, żeby zafarcić Wasze życie właśnie nieodpłatne wróżby, to proszę na niego nie dzwonić, bo panowie ze studia dzwonili, że Pani Magdaleno, cały czas do Pani dzwonią, my już wyciszamy ten telefon, więc ten telefon będzie tylko i wyłącznie czynny w momencie, kiedy będą te wróżby w prezencie, w podziękowaniu za to, że mój kanał osiągnął 10 tysięcy subskrypcji. Brakuje nam około 1000, więc mam nadzieję, że już niedługo, natomiast proszę o takie te uczciwe subskrypcje. Natomiast proszę Państwa, co jeszcze z ogłoszeń parafialnych? Zanim przejdę do omawiania Państwa znaku, będę chciała powiedzieć troszeczkę o energetyce, przynajmniej astrologicznej lutego, dlatego że może się tak zdarzyć, że ja nie zdążę w styczniu nagrać oddzielnego filmiku na temat energetyki lutego. Myślę, że to jest bardzo, bardzo prawdopodobne, bo styczeń mam bardzo pracowity. Jeżeli, proszę Państwa, ktoś z Państwa chciałby sobie postawić horoskop na cały rok, taki bardzo, bardzo szczegółowy, gdzie omawiam każdą kartę po kolei, na każdy miesiąc, gdzie omawiam sprawy uczuciowe, finansowe, zdrowotne, mówię, co robić, czego nie robić, jakie decyzje podejmować, to bardzo proszę, możecie umawiać się i dzwonić do mnie pod numer 608 626 405. Jak nie odzwaniam, jak nie odbieram, to staram się oddzwonić. Ale, proszę Państwa, jest już mało miejsc, bo pierwszy wolny termin, na który zapisuję, to bodajże jest 22 stycznia albo 24 na pewno nie ma miejsc. Nie wiem, czy nie 26 stycznia, więc tak naprawdę nie jest, proszę Państwa, dużo miejsc. A ten horoskop na cały rok jest taką ściągawką, że jeżeli coś się dzieje, my wchodzimy w emocje i nie możemy się do Rutkowskiej dodzwonić, albo musimy szybko podjąć decyzję, co robimy? Patrzymy na kartkę i widzimy wisielec, czyli opóźnienia i nie podejmuj żadnej decyzji. A na przykład widzimy, coś się dzieje, widzimy maga, bo nam wyszedł na przykład na luty, to co mamy robić? Mamy działać. I proszę Państwa, w lutym z działaniem może być trochę gorzej. Tu już przechodzę do po części energetyki lutego przynajmniej, a no trochę astrologicznie, trochę numerologicznie, dlatego proszę Was, wysłuchajcie to do końca, bo są bardzo fajne informacje. To proszę Państwa, sam luty niestety nie jest najłatwiejszym miesiącem, dlatego że jest, proszę Państwa, dwójka z całości, tak, miesiąc luty, dwójka z roku, czyli 2, 2, 0, 2, 0, czyli dwie dwójki z roku i dwójka z całości. Ja o tym będę mówiła dokładnie w horoskopie numerologicznym, który będzie w drugiej połowie stycznia już umieszczony na moim kanale i będę tłumaczyła numerologię, ale dla takich potrzeb tego horoskopu z kart tarota powiem, że to są bardzo takie delikatne wibracje. Będzie wzrastała nasza wrażliwość, można powiedzieć dwójki bardzo dobre do spraw uczuciowych i daj Boże, żeby tak było, ale boję się też, że możemy być płaczliwi, możemy wiele rzeczy brać do siebie zbyt mocno i możemy mieć tendencję do wyolbrzymiania, proszę Państwa, problemów. Więc mamy nadzieję, że tylko same dobre rzeczy się zadzieją. I jeszcze, proszę Państwa, zanim rozłożę dla Twojego znaku karty tarota, to powiem rozkład księżyca, tak? Najważniejszy rozkład księżyca. Oczywiście, jeżeli nie oglądasz moich dniówek, czy inaczej energetyk dnia, to bardzo proszę oglądaj. Natomiast tak, 24 stycznia, proszę Państwa, o godzinie 22:44 11 sekund jest nów księżyca. I proszę Państwa, jest to bardzo ważny nów księżyca, dlatego że jest pierwszy nów księżyca w styczniu i po pierwsze on zaczyna, proszę Państwa, takie działanie 2020 roku na 100%, to jest jedna rzecz. I proszę Państwa, druga bardzo ważna rzecz, zmieniają się lata w horoskopie chińskim. Ja o horoskopie chińskim nie będę mówiła, bo być może uda mi się zaprosić pana Remigiusza do tego, żeby Państwu zrobił wykład. Jest to osoba, która się bardzo dobrze zna na feng shui, bardzo dobrze się zna również na znakach chińskich. Jestem bardzo mocno taka zachwycona jego wiedzą i trafnością różnych rzeczy, więc postaram się zaprosić do swojego programu, o czym mówiłam wcześniej. Zobaczymy, jak wyjdzie. Wstępnie jesteśmy umówieni na 2 lutego, ale nie wiem, czy program będzie 2 lutego, czy będzie on nagrany w studio i dopiero będzie kiedy indziej puszczony. Zobaczymy, jak wyjdzie. Więc o roku chińskim nie mówię, ale co musimy wiedzieć, żeby w momencie, kiedy się zaczyna rok numerologiczny chiński, też ten czas spędzić radośnie, nie wiem, z pieniążkiem, z dobrym jedzeniem, z zabawą, tak, żeby zafarcić cały rok. I proszę Państwa, później 2 lutego, i to są te właściwe aspekty na luty, jest to niedziela, rozpoczyna się pierwsza kwarta księżyca i księżyc zdecydowanie przybywa od godziny 2:43. I proszę Państwa, jeżeli ktoś by chciał zrobić rytuał rumiankowy, a często mam pytania, czy w wiadomościach prywatnych, czy w telefonach, rytuał rumiankowy robimy w pierwszy wtorek właśnie po tej dacie, czyli wypada 4 lutego. I proszę Państwa, 9 lutego 2020 roku jest pełnia księżyca o godzinie 8:34 35 sekund. No bardzo wrażliwa, bardzo emocjonalna pełnia. I proszę Państwa, ostatnia kwarta księżyca, kiedy księżyc zdecydowanie maleje, jest to 15 lutego 2020 roku i wtedy też, proszę Państwa, będzie rocznica pojawiania się energetyk codziennych na moim kanale Magdalena Rutkowska Odero. Niestety w tym dniu nie będę z Państwem na żywo, bo będę w zupełnie innym projekcie i będę odizolowana, więc odbijemy sobie po moim powrocie z projektu. I proszę Państwa, 23 lutego 2020 roku nów księżyca o godzinie 16:33 44. Te cyferki w tych godzinach są bardzo magiczne. I proszę Państwa, 2 Marca 2020, pierwsza kwarta księżyca. Księżyc zdecydowanie przybywa. Mam nadzieję, że Państwa nie zanudziłam tymi informacjami, bo nieraz ktoś się skarżył, że bardzo długi wstęp, ale proszę Państwa, żeby wiedzieć, co z czego wynika i żeby być mądrym chociażby tranzytami planet, a za takich Państwa uważam, warto tego wysłuchać. A teraz przechodzę do konkretnego znaku. Wysłuchajcie go, wysłuchajcie swojego znaku, a jakby w 100% z Wami nie rezonował, to wysłuchajcie znaku, w którym macie ascendent. No i proszę Państwa, ostatnio się spotkałam z takim sformułowaniem, że no, życie nie jest piękne, no, bardzo jest niebezpiecznie politycznie na świecie, a ja w tych energetykach same dobre rzeczy czy horoskopach mówię. Proszę Państwa, mówię też trudne, mówię, ostrzegam, ale proszę Państwa, nie chciałabym jeszcze Państwa dołować, energetyzować w negatywy. Proszę Państwa, oczywiście może programy, w których jest mnóstwo lęków, bo my się bardzo często różnych rzeczy boimy i chcemy wiedzieć, czego mamy się bać, mogą mieć większą oglądalność, ale mimo wszystko ja, proszę Państwa, stawiam na informacje podnoszące Państwa energię, więc nawet jeżeli by się wydawało Wam, że jesteście w czarnej D i rzeczywiście może być trudno wokół Was, żeby światło dobrego słowa, światło dobrej informacji podniosło Was do góry i żebyście mieli siłę zmienić i wykorzystać pozytywne aspekty czy planet, czy kart, czy przesłania anielskiego. I tego Wam z całego serca życzę i słuchajcie horoskopu. Proszę Państwa, horoskop dla wodnika na luty 2020 roku. Już tasuję dla wodników karty i się zapytam, co Was czeka, ale również wszystkim wodnikom z okazji urodzin składam najserdeczniejsze życzenia, aby same dobre rzeczy się dla Was działy. I od Was to zaczynam nagrywanie horoskopu dla poszczególnych znaków zodiaku. Staram się tak robić. No i właśnie teraz słyszę, że moja bransoletka uderza o stół, więc pozwolicie Państwo, że ją odłożę. Będzie bez bransoletki, ale za to będzie z dobrą głośnością. Wodniku, zamykam oczy, tego nie widać, bo jest zoom na stół, ale już się koncentruję i koncentruję się na wodnikach. Co czeka wodniki w lutym 2020 roku? Na co powinny zwrócić uwagę? Co będzie dla nich ważnego, istotnego? Wodniki 2020 rok. Oczywiście luty. I teraz tak, drogie wodniki, na razie informacja z przełożenia. Z przełożenia jest dziesiątka denarów, dwójka pucharów i karta sprawiedliwość. Czyli generalnie można powiedzieć dobre karty. Najważniejszą jest karta sprawiedliwość. I jeżeli my interpretujemy karty, tutaj mogłam powiedzieć zakrawa o kurs tarota, najpierw się skupiamy na karcie z arkanów dużych i patrzymy, co wokół niej się dzieje. Czyli generalnie to są karty Karta rodzinna, karta uczuciowa i już mamy podpowiedź z przełożenia, że wodniki w sprawach uczuciowych, rodzinnych powinny wykazać się rozsądkiem i wszelakie decyzje na tej płaszczyźnie podejmować tylko i wyłącznie rozsądkowo. Nie wchodzić w żadne emocje, nie wchodzić w żadne przymuszenia, postarać się całkowicie wyjść poza iluzję i po prostu rozsądnie, kalkulująco podejmować decyzje. Karta Sprawiedliwość mówi też, drogi wodniku, że w sprawach uczuciowych absolutnie nie możesz, nie powinieneś w tym miesiącu kłamać. Dlatego, że to, co często mówię przy sprawiedliwości, sprawiedliwości stanie się zadość i jeżeli będziesz nieuczciwy, to bardzo szybko to wyjdzie. Plus, że działa to w dwie strony, że jeżeli w stosunku do ciebie ktoś będzie nieuczciwy, to również, a ty, przepraszam, będziesz uczciwy, to się wszystko wyda i nikt nie będzie miał prawa oszukiwania ciebie. Więc jak gdybym powiedziała, dobra karta, ale trudna karta. Idziemy dalej i patrzymy, jakie będą dla ciebie sprawy uczuciowe. Przypominam, że jeszcze na uczucia wyciągnę inną kartę. Wodnik i sprawy uczuciowe. Wodnik i sprawy zawodowo-finansowe. Oczywiście w lutym 2020 roku i jeszcze wodnik i luty 2020, sprawy związane ze zdrowiem. I już patrzę, i już patrzę, i już patrzę. I zobaczymy, co tutaj wyszło. No i znowu mamy tą samą kartę, która wyszła z przełożenia. Jest to karta dziesiątka denarów, koło fortuny i karta paź pucharów. I może nie będę na razie odkrywała innych, tylko skupię się na tych. I proszę Państwa, dziesiątka pucharów mówi, że tak, oczywiście sprawy rodzinne będą dla Ciebie, wodniku, ważne. Nie tylko sprawy uczuciowe, ale bym powiedziała sprawy rodzinne. Nawet mam wrażenie, że możesz z lepszą energią wejść w luty, jeżeli chodzi właśnie o sprawy rodzinne, o lepszą komunikację z rodziną, czy więcej czasu spędzenia, a być może wyjaśnienia coś właśnie, czy przed Bożym Narodzeniem, czy w styczniu, i wchodzisz z dobrą energią do spraw rodzinnych, uczuciowych. Jest to na pewno bardzo dobry czas, jeżeli byśmy zinterpretowali wszystkie karty, żeby coś się zmieniło w Twoim związku. I na przykład jest to bardzo dobry układ kart dla wszystkich wodników, które by chciały powiększyć swoją rodzinę. Dlaczego? Karta rodzinna, koło fortuny, los Wam sprzyja, paź pucharów, czyli karta, można powiedzieć, dziecka. Więc ja bym powiedziała, jeżeli byście chciały zajść w ciążę, to jak najbardziej jest to bardzo dobry czas. Oczywiście, gdybyście nie chciały zajść w ciążę, no to uważajcie, żeby tej niespodziewanej ciąży w tym miesiącu nie było.
I teraz tak, jeżeli jeszcze mogę powiedzieć, że w stałych związkach lub u tych wodników, które mają swoje potomstwa, będzie w ich życiu będą te dzieci ważne, można powiedzieć, bez względu na to, w jakim są wieku, i przy kole fortuny dużo może się w ich życiu dziać. Nie muszą być to ani złe, ani dobre rzeczy, po prostu dużo się dziać i gdzieś będziecie, aż was bolała głowa, ile się dzieje i czy nad wszystkim nadążacie. Ewentualnie wasze dzieci przy kole fortuny mogą być też w podróży. No ale gdyby jakiś wodnik zapytał się, ale ja nie mam dzieci, nie mam męża, co ze mną? To karty pokazują, rzeczywiście możesz w tym miesiącu poznać kogoś, ale uważaj, dlatego że przy giermku pucharów może być tak, że może być to osoba, która mówi nieprawdę. Może niespecjalnie cię chce okłamać, bo żeby ci dokopać, ale po prostu chce siebie przedstawić w lepszym świetle niż jest w rzeczywistości. Być może wodniku po to, żebyś ją zechciał. Więc tutaj uważać na różnego rodzaju kłamstwa. Również też w stałych związkach, jeszcze co mnie tutaj uderzyło, zwrócić uwagę na stałego partnera, czy na przykład nie zagląda gdzieś tam, gdzie nie powinien, czyli czy nie wejdzie na jakieś portale randkowe kogoś popodglądać albo jakąś swoją byłą dziewczynę. Proszę na to zwrócić uwagę. Natomiast plus jest taki, że nawet jeżeli tak by było, to raczej byłoby to nieszkodliwe. I proszę Państwa, sprawy zawodowo-finansowe u wodników. No naprawdę chyba to dar tego, że słońce w waszym znaku będzie prawie przez cały luty. I naprawdę macie bardzo dobre karty. Po pierwsze, znowu idziemy za tym, co powiedziałam wcześniej, patrzymy na najsilniejszą kartę. Najsilniejszą kartą jest karta Mag, tak? Czyli karta Mag mówi, ty w tym miesiącu, drogi wodniku, działaj, działaj. To jest karta działania. Jeżeli coś do ciebie przychodzi, a na przykład się zastanawiasz, no nie wiem, czy powinienem, czy powinnam, czy dam sobie radę, to ta karta mówi, idź do przodu, idź do przodu, nie zastanawiaj się, jak to będzie, nauczysz się po drodze, tak? Zresztą ta karta jest bardzo dobra do spraw związanych z nauką. Jeżeli ty, wodniku, chciałbyś iść na jakiś kurs zawodowy, to bym powiedziała rewelacyjna karta, nie wiem, czy nie najlepsza, no chyba, żeby był jeszcze eremita, to bym powiedziała to też. Jeżeli jakiś kurs związany z tym, co robisz, albo w ogóle z zarabianiem pieniędzy, albo z jakąś kreatywnością, masz na to dobry czas. I teraz w tym miesiącu, oczywiście to, co mówię, są wskazówkami, warto byłoby, żebyś wodniku był widoczny. Chwalił się, chwalił się, promował, lansował. Co ci to przyniesie? Przyniesie ci szóstka buław, przyniesie ci to zwycięstwo, tak? No to jeden wątek zawodowo-finansowy. Co prawda tutaj jest mało informacji o pieniądzach, bo być może nie pieniądze będą najważniejsze w tym miesiącu, Ale patrząc na te karty nie powinno być źle. Nawet jeżeli będzie jakiś odpływ, to powinny być widoki albo oczekiwania na jakieś pieniądze, może nawet ekstra, które spłyną. Ale jaka jest tu ciekawa historia? Oczywiście w uczuciach pamiętajmy, żeby ktoś nas za bardzo nie czarował, ale karty pokazują, że nie jeden wodnik będzie do kogoś wzdychał w swoich sprawach zawodowych czy finansowych. Na tej płaszczyźnie mogą być jakieś cieplejsze relacje i nie musi tu chodzić o zdrady. Ale jeżeli jakiś wodnik by był wolny, a ktoś by do niego wzdychał, to bym powiedziała, te relacje, które by były zawarte na drodze zawodowej, wychodzą całkiem dobrze. Idziemy dalej. Sprawy zdrowotne. Sprawy zdrowotne, no naprawdę dawno nie widziałam takiego dobrego układu kart pod każdym względem. Chyba wam na urodziny te karty powybierałam, ale widzicie Państwo, że na bieżąco wyciągam. Karta kapłanka. Karta kapłanka znowu tu jest najsilniejsza, arkano duże, czyli bym powiedziała, po pierwsze wodniki, zwróćcie uwagę, szczególnie mówię do kobiet, na swoje sprawy kobiece, na swoje sprawy hormonalne. Natomiast tak czy inaczej karta kapłanka mówi o poczuciu bezpieczeństwa, czyli nawet jeżeli by się coś złego działo, mam nadzieję, że wszystko będzie się kończyło dobrze, ale nie widzę, żeby się coś działo złego. Może to też zależeć, prawda, od waszego indywidualnego zupełnie horoskopu. Natomiast idziemy dalej, czyli tu mamy kwestię zwrócenia uwagi na sprawy kobiece. Ale teraz zarówno dla wodników kobiet, jak i mężczyzn, może bardziej niż swoim zdrowiem będziecie troszeczkę może nieprzygnębieni, zmartwieni zdrowiem jakiejś kobiety albo jakiejś kobiety z rodziny, albo z otoczenia. Może ktoś mieć problemy zdrowotne i będziecie nad tym ubolewać. To na pewno co trzeba zwrócić uwagę, to zwrócić uwagę na asa buław, zaburzenia rytmu serca, zadbać o kondycję, ale znowu, proszę Państwa, pamiętacie, mówiłam tutaj, że możliwość zajścia w ciążę i patrzymy na kolejna karta odpowiedzialna za zajście w ciąży jest as buław z kapłanką, tak? Więc może się zdarzyć, że jeżeli nie w lutym, to te wodniki, które chcą zajść w ciążę, zajdą w ciążę właśnie na wiosnę 2020 roku. I teraz tak, karta na miłość dla wodników, w związku z tym, że są walentynki, a ja nie będę miała jak nagrać oddzielnego horoskopu, więc karta na miłość może na cały luty, a nie tylko na walentynki dla Was. Karta na luty dla wodnika na miłość. I już patrzę, jaka karta narzeczeństwo. Bardzo piękna karta mówiąca o tym. Twoje życie uczuciowe osiąga wyższy poziom wzajemnych zobowiązań. Więc myślę, że nie jeden wodnik może dostać na przykład pierścionek zaręczynowy od swojego partnera, ewentualnie nie jedna wodniczka może ze swoim partnerem się rozmówić, żeby właśnie przejść na wyższy poziom wzajemnych zobowiązań. To również jest karta, jeżeli nie będziecie nawet Państwo posłowie, to myślę, że w niejednym wodnikowym związku, nawet jeżeli by on był z natury taki wolny, prawda, to może być jakiś wyższy level wzajemnej adoracji, wzajemnej miłości. Dobrze, i jeszcze wyciągnę dla Państwa kartę na takie przesłanie zamiast afirmacji na luty. Wodnik, wodnik. Jakie przesłanie? Bardzo ładna karta. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. Jeszcze raz, zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. A karta zaufanie. Przepiękna. Życzę Państwu, życzę wodnikom wszystkiego najlepszego. A jeżeli byście chciały skorzystać z takiej przepowiedni tylko dla siebie, indywidualnej konsultacji, to zawsze można się ze mną skontaktować. Niech radość, moc spełniania marzeń z okazji urodzin będzie w lutym z Wami. Do zobaczenia!